Cześć, z tej strony Sol, zapraszam Was do Cities Skylines 2. Dzisiaj od razu, bez zbędnego gadania, zajmiemy się naszą autostradą. <clears throat> Znaczy, chciałabym zrobić z drugiej strony też wjazd, także żebyśmy mogli robić i tutaj rozbudowę, i z tej strony. Z tej strony bardziej przemysł, tutaj bardziej budynki mieszkalne. Tylko muszę najpierw wykupić sobie, no chyba wystarczy, te dwa kawałki. Ok. I teraz, co bym chciała zrobić, to na pewno zburzyć to wszystko i zrobić koniczynkę na dwie strony. No i super, mamy to. Mamy nową koniczynkę, nowy wjazd do naszego miasta, gotowy. I teraz tylko musimy te tory. To wszystko nam tutaj zagrało. No i ekstra, mamy wyjazd poprawiony. Skoro mamy wjazd poprawiony, to możemy się zabrać jeszcze, bo w tamtym odcinku, pamiętacie, do policji doszłam, a tutaj jeszcze jest poczta. No i poczty nie ogarnęłam, bo tu na przykład jest na czerwono, ale tu myślę, że taki po prostu takie miejsce do wrzucania. O, zrobimy im. Coś nie chce nam złapać. Dobra. Czy tu wszystko jest ok? Tak. Ale właśnie lotnisko jest nie halo.
What kind of future does music have if it doesn't look to its past?
Ale tutaj mamy pocztę.
<laughs> Well, I say the Question speaks for itself. Here on Second Moon, we know you can't move forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind you.
Zróbmy im jeszcze z tej strony. Tu jest jakiś samochód. Przy szkole zróbmy, tak jest.
A housing shortage is driving up prices in the area.
That's right, Glenda.
Tutaj jest skrzynka, wszędzie jest, ok.
But apparently that's not all good news. We're joined today by an expert guest, Professor Nutbutter.
Mamy skrzynkę z tej strony, ale tutaj za to jest na czerwono, więc dodajmy im.
Welcome, Professor. So a housing shortage is bad for the people trying to move here, right?
Tak samo jest tu.
Humans are programmed to desire certain...
Dobra, a może placówka do sortowania jeszcze, ale to duże jest.
Question, Professor. Is the housing shortage going to make me richer?
By certain metrics, perhaps yes, in the short term.
A zobaczmy jak internet.
I like the sound of that.
But what we are discussing is the study of a statistical abstraction and its effect on the human
O kurczę. <laughs> My tutaj dopiero ten internet mamy. Dobra.
Thank
psyche.
Denerwuje mnie.
And on to our main.
Te radia. Dobra. Poczekajcie, poczekajcie. Możemy coś tutaj zrobić. Uchwały miejskie. Może zwiększmy ją, żeby po prostu jeździli. O, promocja miasta. Oczywiście, że tak. I kontrola zanieczyszczeń od razu to weźmy. Dużych prędkości to może nie. Na razie to zostawmy, ale tak, chciałabym odblokować te maszty. Farma serwerów chyba też by trochę pomogła. Na razie chyba zostawię. Zrobimy te maszty, zobaczymy jak to będzie wyglądało trochę lepiej. Wydajność sieci o wiele większa, a tutaj wydajność sieci 15 tysięcy, tu 20. Zasięg 2,5, to trochę mało. Oni tutaj 5 mają. Wiecie co? I jedno i drugie bym powstawiała, bo tak naprawdę no bardzo słabo jest z naszym internetem w tym miejscu. Tylko gdzie te maszty powstawiać? Myślę, że tutaj na poboczach bardziej. Na przykład zróbmy to z tej strony. Zróbmy gdzieś tutaj. Jakieś budynki będziemy musieli chyba wyburzyć. Niestety. Czy przy szkole? Zrobimy przy szkole. I jeszcze tutaj na tej przestrzeni. O, tutaj mamy ładne miejsce. Chyba że coś tutaj jest, ale powinno się mieścić. Dlaczego nie mogę tutaj postawić tego? To jest idealne miejsce.
Na ten maszt. Tylko nawet nie podświetla się, co tutaj blokuje. Chyba że lotnisko. Aha, tak, to lotnisko. Nie mogę w takim bliskim miejscu do lotniska. Poczekajcie. Tu już można. Jak bardzo? O właśnie. Tu już można. Dobra, to po prostu dalej zrobimy. O, tutaj jest miejsce, więc zróbmy drogę odchodzącą. Tak, żeby można było to postawić. O, i teraz będzie git. No i świetnie. Mają wszyscy zasięg. O, aż tutaj fala poszła. Dobrze. Fala zadowolenia. To jest to, o co nam chodzi. A teraz możemy zająć się naszym zdobieniem miasta. Na początku się tym zajmowałam tak naprawdę i na przykład tutaj są jakieś różne nasadzenia. Tak samo z tej strony. Takie parki między drzewami. Dobra, gdzie my dalej pójdziemy? Tutaj jeszcze sadziłam rzeczy. O, tutaj dwa parki. Te place biwakowe zdobią nam. Z tej strony też. Także tutaj wszystko ładnie jest. Dobra, możemy w ogóle włączyć już nasz czas. Zróbmy na przykład z tej strony na razie. I trochę nierówno. I wzdłuż drogi. Te fajnie się sprawdzają te. Na początku bałam się robić te deptaki, ale zobaczcie, oni tutaj przechodzą. Nie ma tutaj takiego ruchu, więc mają spokój. Jeżeli już, no to samochody takie, podrasowany samochód. Samochody te, które dojeżdżają do budynków tylko tędy jeżdżą. Nie ma tutaj skrótów żadnych. No, także fajnie. Fajnie to działa. Dobrze, tutaj mamy jakieś puste przestrzenie. Możemy tutaj zrobić im jakieś parki. Znaczy parki, takie ala parki. Szkoda, że właśnie nie jest to tak jak w tej Nie jest tak jak w jedynce, że można właśnie teren zaznaczyć jako park i wtedy mamy możliwość właśnie dekorowania, wrzucania jakichś ławeczek i zrobienia takiego parku wewnątrz. To mi się podobało. Szkoda, że tutaj tego nie ma. O, zróbmy coś takiego, a dalej już takie sosny. Sosny to są akurat świerki, ale sosny też mogą być. Na przykład z tej strony, żeby też było trochę zielono. Dobra. No, takie ładne powstawiamy roślinki. Później to wyrośnie, to będzie lepiej to wyglądało. Właśnie szkoda, że nie ma od razu widoku, jak to wszystko jest duże. Wiem, że są mody na to, że od razu z wielkości takie się wstawia jak wyrośnięte, ale tak też w porządku jest. O, coś takiego zrobimy. Takie place. Tutaj są sosny, dobrze, to dorzućmy im sosny. No tutaj malutkie wstawiamy, tutaj jest już duża sosna. Ale też możemy właśnie takie grupy roślin powstawiać na zakrętach. Można się pobawić w ogrodnika, ale fajnie to wygląda, że to, co robimy, to żyje, tak? Tutaj chodzą te wszyscy ci piesi chodzą. Można właśnie zaobserwować z bardzo bliska, jak to wszystko wygląda. Także to jest fajne. W jedynce było, wiadomo, takie bardziej mniej naturalne, tak? Takie bardziej rysunkowe te budynki. A tutaj jest już bardziej rzeczywiste. Dobra, co jeszcze? Możemy jeszcze tu z tej strony. Tu widzę, że już robiłam jakieś rzeczy. Jakieś sosny powstawiałam. Tu już jest zrobione to wejście. Dobrze, tutaj przy szpitalu. Zróbmy im trochę zielono.
Tutaj też. Tutaj dwie sosny, możemy świerki jeszcze dorzucić. Przy okazji pooglądacie sobie, jak wygląda nasze miasto. A dzisiaj taki spokojny odcinek do oglądania. Ale Mariusz mnie pocieszył, że takie ozdabianie też może być w porządku, także mam nadzieję, że też będzie Wam się podobało. No, nie będę tego dużo robiła, może jednak poza nagraniem dodam jakieś jeszcze miejsca właśnie, <clears throat> gdzie udekoruję jeszcze roślinami. Ale tutaj można jeszcze dodać jakiś parczek, ala parczek. Dobra, zróbmy nie to, rośliny. Tak, tutaj właśnie są takie rozwidlenia. Dodajmy im jeszcze rośliny. To jest chyba jabłoń, tak, one są fajne, niziutkie, więc jeszcze zaznaczmy to wejście. Coś takiego. A może brzozy w tym miejscu zrobimy. Raz grałam na takiej mapce, gdzie w środku, prawie w środku było takie jeziorko i zrobiłam właśnie takie deptaki.
Word of our outstanding local amenities is spreading across the region following a city resolution to support business and tourism by promoting the area.
I roślinkami właśnie tutaj poozdabiałam. I jak to wszystko urosło, tak to fajnie wyglądało.
Do your part and tell your friends and relatives about the many wonderful things our region has to offer.
Ja bym sama <laughs> chciała nad takim mieszkać jeziorkiem.
Let's celebrate this lovely city that we're all glad to call home.
Dobra. Myślę, że tutaj jeszcze zrobimy takie równolegle.
This has been a local public service announcement. You're listening to Second Moon, the station for the cultural sophisticate who doesn't fear extending their ears to the more challenging sphere of the classical genre.
I już może lipę, orzesznik, platan.
Let us move now from the musical page to the literary.
Myślę, że przy dębach mogą być dalej sosny. Tutaj są liściaste, daliśmy wszystko liściaste, więc między dębami jeszcze zielonego troszeczkę.
Here we have some perfectly anguishing correspondence from a listener. My dear Professor Hornbuckle, <laughs> whereas I make no apology for my
Znowu gadają coś. Muszę to przełączyć. O, muzyczkę poprosimy. Dobra. A z tej strony tylko sosny. Przy parkingu. Z tej strony już chyba nie będę mogła. O, mieściło się. Widziałam to. No dobrze.
Tak. Kukułkę mam w domu. Mhm. Hoduję kukułki. Nie, nie, to tylko dźwięk SMS-a. Tak, ktoś za mną tęskni. Mam nadzieję. O, dobra. Myślę, że wystarczy tego. Możemy jeszcze ewentualnie tak już powstawiać, o, nierównomiernie, ale chyba te dzikie takie, coś takiego zrobimy. I tutaj też chciałam właśnie, tu gdzie można, tutaj wzdłuż. O, trochę się powstawiało. No i tutaj jeszcze takie krzewy. Super. Może jeszcze te fioletowe. O, zobaczcie. Ładnie to wygląda. Jak to urośnie, to będą fajne drzewka, tak jak to. No, tu jest brzoza, to akurat wokół są brzozy. Po jakimś czasie, jak będę pamiętała, albo przypomnijcie, to wrócimy do tego miejsca, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Możemy jeszcze tutaj wstawić trochę tych drzewek. O, uda się? Uda się drzewa. Dobra, sosny. Bardzo lubię sosny. Miałam w dzieciństwie taką ulubioną, na którą wchodziłam i tam czytałam książki. Chociaż no, niestety mama nie była zadowolona, bo <laughs> wszystkie moje ubrania były po prostu w tym, no, jak to się nazywa? No wiecie, ten od sosny sok. Tak. No uciekło mi z głowy, jak się nazywa. Sok sosny. Dobra, powstawiamy jeszcze tutaj tak nierównomiernie, żeby to fajnie wyglądało też, że tu był las, jakby w lesie to było robione, albo powsadzali po prostu. Też będzie fajnie wyglądało. Tutaj w takich mniejszych zabudowaniach, a w tych większych to myślę takie właśnie takie, tak jak robiłam parczki ładne. Czy tu, o, nie zmieszczą się żadne, a sosny, tu jeszcze chciałam sosen trochę powstawiać i ewentualnie tych właśnie może żółtych krzewów. Coś takiego. Dobra, jeszcze takich pojedynczych wzdłuż.
I tu na rogu chciałam jeszcze, o, sosnę. No dobra, dzisiaj taki spokojniejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mamy ładną nową koniczynkę, mamy ozdobione troszkę miasto. Myślę, że poza nagraniem jeszcze dodam kilka miejsc. O, no dobra, ostatnie miejsce to zrobimy jeszcze. Nie wiem, muszę sprawdzić, czy można... O, szkoda, że tych rond nie możemy zabudować, ale w takim razie zrobimy to naokoło. No, także tak jak mówiłam, dzisiaj taki spokojniejszy odcinek. Myślę, że też Wam się spodoba. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i w następnym odcinku myślę, że już zrobimy trochę przemysłu, chociaż 6000 na plusie jesteśmy, więc spoko. Możemy też, a może właśnie, może na koniec odcinka jeszcze zróbmy jakieś, zróbmy jakąś atrakcję. Wiecie co, tu powstawiałam, a może zmieściłoby nam się coś fajnego dla turystów. Mamy posąg z brązu, ale mało tych atrakcji turystycznych jest. Szkoda. Wyjątkowe obiekty ewentualnie. Narodowa Galeria Sztuki albo ten właśnie ogród botaniczny miałam ochotę postawić. Tylko gdzie? Troszeczkę tutaj, no ten cmentarz, no ale był potrzebny cmentarz, więc niestety, niestety, <clears throat> bo było fajne miejsce, ale możemy zrobić na przykład w tym miejscu, tylko musielibyśmy trochę to wygładzić z tej strony albo z tej strony, poczekajcie, pod torami, ciekawe, czy by się zmieściło to pod torami. Tutaj troszkę zróbmy takie wyrównanie tej górki i tu myślę, że fajnie by się zmieściło. Dobra, wygładźmy i teraz zobaczmy, jak to by wyglądało. Dobra, dobra, a z drugiej strony jakbyśmy zostawili? No niestety jest ten ból, że te tory, ale w takim razie może wyjazd.
Właśnie do ogrodu botanicznego. O tak. Super. Dobra. Fajnie. Jest tutaj blisko ten dworzec kolejowy, więc mogą tutaj sobie skoczyć. No i jeszcze jest szkoła, boisko do futbolu amerykańskiego, także tutaj będzie specjalnie dla nich takie miejsce dla turystów. Czy jeszcze możemy jakiś parking? Ciekawe, czy parking można wstawiać? Można, super. Czy taki większy? Oj, tutaj już nam się nie zmieści ten. Możemy ewentualnie ten wstawić, bo ten już nie, ten już tutaj nam wychodzi. Dobrze, to możemy zwykły parking wstawić właśnie dla tego miejsca. Dobra, zróbmy to. I możemy jeszcze zrobić handel właśnie przy wejściu, o, jako na przykład jakieś sklepiki z pamiątkami do ogrodu botanicznego. Fajnie, podoba mi się. Dobrze, ale skoro tutaj mamy takie miejsce, możemy jeszcze dodać roślin, ale tutaj już grupami przejdziemy. Tutaj ma być tak na dziko. Dodajmy. Dajmy jakieś mniejsze, większe. W końcu niech będzie ten ogród botaniczny w otoczeniu właśnie lasów. Dobrze, jeszcze jakieś krzewy dzikie. Super. Od razu zielono się zrobi przy tym wyjeździe. Dobra, dobra, fajnie. To mi się podoba. Wykorzystaliśmy trochę tego terenu. Chociaż jeżeli będzie tutaj fala, to wszystko nam zaleje. <laughs> Ale bądźmy dobrej myśli. Nie ma co karakać i myśleć, włączać czarnowictwo. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym. No i cóż, życzę miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. No i trzymajcie się. Pa!